Proszę Państwa, teraz na scenę chciałem zaprosić panią Małgorzatę Gutowską-Adamczyk. Jest. Już. I pana Artura Hensego, prezesa drukarni Polska. Witam cię, dzień dobry. Cieszę się. Drukarnia Polska jest naszym kolejnym sponsorem, za co jak zwykle i co roku dziękujemy. Bardzo ci dziękujemy. Czy coś przedstawisz nam drukarnię?
Nie chciałbym przedstawić drukarni, chciałbym jedynie podziękować wszystkim wydawcom, pogratulować nagrodzonym, podziękować przede wszystkim za to, że mamy możliwość oceniać i nagradzać tak piękne książki, a przy okazji niektóre z nich wydrukować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę Państwa, książką roku została Ludzka Rzecz Pawła Potoroczyna, wydawnictwo W A B. Bardzo proszę o laudację.
Przepraszam, ja będę jedyną osobą, która czyta z kartki, ale y, jestem dość stremowana, natomiast y, Piotr mi y, ścisłe ramy czasowe zadał. Y, ja długo skracałam tę swoją laudację, y, mniej więcej miesiąc to trwało, y, aż wreszcie doszłam do tych trzech minut, które pozwolono mi y, tutaj zająć Państwu. Pogrzeby w Piórkowie miały więcej życia niż wesela, kinematograf i elektryczność. Z tą różnicą, że wesela były dla proszonych gości, kino daleko i za biletami, a prądu nie było wcale. Tak się zaczyna Ludzka rzecz Pawła Potoroczyna. I oto ów pogrzeb, nie, nieboszczyk, wiejski grajek, Don Juan i partyzant, Jaś Smyczek, którego nić żywota przecięła, wystrzelona nie wiadomo przez kogo kula, leży przed nami w założonych na odwyrtkę butach. I choć martwy zaraz ożyje w pysznej historii miłosnej z Wandą Boginką na piekarni. Mała wiejska społeczność skupia wiele jeszcze poplątanych postaci. Hrabiego, którego przodków i potomków rzucało we wszystkie ziemskie kąty i który sam o tym nie wiedząc jest bratem przyrodnim miejskiego kowala, miejscowego kowala. Ów wraz z żoną to kolejna para wyuzdanych kochanków. Mamy tu księdza, którego ojciec kolejarz syfilityk zmusił całe swoje potomstwo do służenia Bogu. Mamy Żyda, któremu choć saper mimo usilnych prób nie udaje się zginąć, czy przewidującego przyszłość karawaniarza. I co postać, to coś jest z nią nie tak, łamią reguły, wymykają się stereotypom. Historia opowiedziana przez wiejskiego głupka nie może się rozwijać po bożemu. Wchodzimy w nią, jakbyśmy odbierali cebulę, doznając